A tu Waneska <clears throat> robi takie właśnie z takiej włóczki, co dzisiaj właśnie w Kiku zakupiliśmy. I jak ona ładnie, pokaż to Waneska, to co zrobiłaś. Ale to nie widać, musisz położyć.
Ja tam przykleiłam klej.
A, jak to pięknie wygląda. Śliczna ta nitka. A czy nitka, ta włóczka. Piękna. Pięknie się to prezentuje. A, bo Waneska...
Ja będę chciała od tego pluszaka spróbować.
A, no widzisz? Fajnie.
Bo zobacz.
Mhm. Tylko nie wiem jak to... A, bo Waneska klej dała i to będzie obcinała i naklejała.
A mama, wiesz co? Chyba ja wiem, jak to zrobię.
Mm.
No, tylko...
A Waneska już zrobiła sobie tak delikatnie na razie, a później po obiedzie będzie Waneska reszta, a podusia się tak prezentuje.
Mama, ja chyba zrobię tak, że potrzebuję... Muszę coś wytnąć takiego kolorowego.
A to byś musiała mieć materiał, Waneska.
Przykleję. No materiał, ale...
I w środku watę i byśmy musieli dziś materiał, podjedziemy i materiał ma dokupi i z materiału będziesz robiła. I teraz można go dokupić oczka i różne rzeczy i sobie sama zrobisz pluszaka. No, możemy w przyszłym tygodniu jakiś materiał dokupić, bo to z materiału, bo to co Waneska robi, musisz nakleić Waneskę, bo klei ci. Waneska to robi sobie z tego takie książki. A tu jakby Waneska chciała, to by musiała mieć materiał. Ale teraz można już kupić i oczka, i nosek, i samemu coś tam wykombinować. Nie? Waneska lubi tak bastlować. I tak przesiaduje sobie i tutaj wymyśla różne rzeczy.
Jak to?
No to też Waneska sama zrobiła. <laughs> Z tymi woskami bardzo fajne. No.
Mogę z tego woski zrobić.
O, też.
Albo wełny.
No, ale nie z tego możesz. Zobacz, tu masz takie, tu jest takie fajne, takie roztapiżone, tak jak tutaj jest w tym.
Tylko jak to się...
No, to by się tak nadawało to.
I...
Bo ta Waneska nie zrobiła, bo nie miała z czego. No nic, a ja idę dalej obiadek robić.
Jak to się...
To musisz albo nożyczki delikatnie, Waneska, wziąć tutaj. Nożyczkami. Nie rób tak, tylko tutaj zrób. Nie w całości, bo ci się porwie cała torba. Masz nożyczki, to delikatnie z boku sobie zrób dziurkę. No a ja uciekam do kuchni. No ja już jestem w kuchni. Adam chwilowo poszedł spać. Musiał się troszeczkę zdrzemnąć, zanim ja tu obiadek zrobię. Widzicie, ja to tak troszeczkę, tu mi się trochę... O! Uciekło mi. Oho, ho, tylko gorące to jest. O, mama.
O. I tutaj muszę szybciutko, bo mi się lekko już przypieka. Tu tak zrobiłam, bo jak mówiłam, ostatnio razem zrobiłam takie surowe, ale nam nie smakowało za bardzo. Może komuś będzie tak smakowało. My bardziej wolimy takie ziemniaczki lekkie przypieczone. Ja wiem, że to może niezdrowe i tak dalej, ale co w tych czasach jest niezdrowe? Tego tak się nie je przecież non-stop. A taka zapiekaneczka będzie smaczniejsza. Na razie to wrzucę. No i do tego zaraz tu mięsko wrzucę, później mam ser. Tutaj już mam zrobiony ten sosik z jogurtu. Dodałam to z ziół wasalskie. Tak już kiedyś już mówiłam, jak nagrywałam. Tam mam mięsko, mi się lekko odmraża i będę robiła sałatkę z gyrosa. Co sobie zjemy. Nie wiem, czy dzisiaj, bo fajnie ona jak już postoi przez noc. Jutro też Nikola ma przyjść, to na pewno zje taką sałatkę. Ona uwielbia. Podsmażyłam. One są takie lekkie przypieczone. Ja już się nagrywałam, ale niestety mi się nie nagrało. Tata czasami bywa. Tutaj mam właśnie ten sosik. To już będę mięsko wkładała. I do piekarnika na 40 minut. Już mogę tu sobie wszystko powyłączać. Pewnie zobaczymy się później, jak już Adam wstanie i zjemy obiadek. Na razie żegnam się. Ja to idę do Waneski teraz. W międzyczasie jak się obiadek robi, trochę Adam sobie pośpi. A tu Waneska cuduje różne rzeczy. Co ty tam cudujesz, kochana? Powiedz mamie. I widzą, co ty cudujesz tutaj? Co ty zrobiłaś?
Jakiegoś zwierzątka.
Pokaż te zwierzątko.
Już, tylko coś tutaj
Waneska sobie, zobaczcie, tutaj cuduje różne rzeczy. O, jaka. A co to w ogóle jest?
Wełnę tam w środku.
A to jest papier?
Chusteczki.
<laughs> Zobaczcie, jak można wymyślić nawet z takich chusteczek do nosa. <laughs> Widzicie, nie macie materiału, nie macie nic. To wystarczy, że macie w domu chusteczki i jakieś naklejki. Fajnie to zrobiłaś. <laughs> A dla kogo to poduszkę zrobiłaś? Chyba dla lalki swojej, co?
Nie, to nie jest poduszka.
Nie? Bo jedna lalka sobie tu śpi, smacznie, przykryta, a druga tam sobie leży.
Która była z nami.
A tu Waneska jakieś cuduje, też jakieś skarpety. No, te skarpety Vanessa to nie powinny być tu. A tu jakieś jeszcze wymyśliła. Tutaj też coś pokombinowała. Zobaczcie, jak ona cuduje ze starych skarpet. <laughs> Albo za małych już. Oj, ta Waneska. A co teraz będziesz kombinowała? Oj, Waneska, zobaczcie, jak ciuchy Waneska się rozebrała. Zamiast poskładać wszystko.
A, do sklejania masz. O, Waneska tu jakieś karty ma. Wow, jakie ładne. Czyli Waneska to jakieś cudeńka ma. Ona ma takie różne naklejki. O, i Waneska tutaj sobie później, widzicie, nakleja cały taki asortyment wszystkiego cudów.
No, zobaczcie.
O, a to są te karteczki, co Waneska zakupiła. I one się otwierają. O, a tam Waneska dla koleżanki będzie chciała, jaki ma taki ze szkoły koleżance na jakieś takie małą, takie życzenia założyć, tak? Jakiś malutki geszynk, taki prezent, nie?
Tak, jakby...
Fajne takie. I do tego koperty były. Ale fajne to jest. Fajne ta wełna. No. I tak Waneska tutaj siedzi sobie bastluje, a ja czekam na... A to następne lalki. To lalkę to pamiętam, Waneska dostała od mojej mamy. Ona ją najbardziej uwielbiała. No, tylko że ubranko wzięłam z Baby Born. Taka zwykła laleczka, ale Waneska ją uwielbiała, jakby była malutka. I moja mama jeszcze świętej pamięci żyła, to dostała właśnie tą laleczkę. Waneska miała nie wiem ile, pół roczku. No, to ona właśnie ta laleczka. <laughs> No. <laughs> Nie, Waneska, lubiłaś tę laleczkę, co? Do tej pory.
Ona czekaj.
No i tak Waneska tutaj... Waneska lubi lalki. Nikola nie lubiała lalek. Och, Nikola nie lubiała lalek i do tej pory nie lubi. <laughs> A Waneska z kolei... A Waneska z kolei uwielbia lalki. I te koniki uwielbia, tak? <laughs> No, ma cały taki pudło tych ubranek. Tu następne wiszą. No i to tak przebiera, rozbiera, karmi, nie? <laughs> No właśnie dodaję tutaj serek. To mamy 5 minut przed końcem. To. No i do piekarnika. To trochę dodam więcej serka, bo ostatnio dziewczyny wczoraj ostatnio narzekały, że mało sera, tak?
No, ja nie narzekałam.
Ale Amelka coś tam. A, wsypiemy wszystko.
Ja chciałam też trochę zjeść.
To proszę. <laughs> Dobra. No. I <laughs> zamykamy na 5 minut. No i zapiekaneczka będzie zaraz gotowa. A Waneska teraz właśnie lodówkę otworzyła i zobaczcie, co ona będzie pić. Co ty pijesz?
Syropek.
Syropek. Może tak już sobie wlej. Powolutku. Prawie cały syrop Waneska wypiła. Nie dała nikomu się napić. <laughs> Co, Waneska?
No co, to mój syrop.
No, Waneska uwielbia ten syropek. Naprawdę polecamy. Ja go sama też uwielbiam. I te resztki, widzicie, tak zostają. I on taki kolorek ma taki, widzicie, taki kwaśny, co?
Nie.
<laughs> No, ale lubisz taki.
Ma, ale lemoniadę możemy zrobić.
No można, pewnie, że można.
Mogę zrobić sobie?
<laughs> No. <laughs> Jak alkoholik. <laughs> Oj, nie mogę, Wanesko.
Ale potrzebuję wtedy cukier to.
Nasz mama alkoholik. A da jaką lemoniadę ty znów chcesz?
Potrzebuję cytrynę, wycisknąć, wodę, cukier, pomieszać się z lemoniadą.
Mhm. No ten cukier to najlepszy, najzdrowszy. <laughs>
To trzeba tam.
Jeszcze pijesz? No i...
Już to kończy.
No nie, no cały słoik za dużo będzie, Waneska. To nalej sobie tako jedno i zostaw resztę na jutro. To tak za dużo, tak nie można aż tak dużo, kochana.
Ja zawsze tylko dwa biorę.
No. <laughs>
Sam ten został.
Oj to.
Ja tutaj robię jakąś limoniadę.
No, ona mówiła właśnie o lemoniadzie i właśnie ona to robi, zobaczymy.
A co tam jest w środku?
Ja już sałatkę już prawie gotową i teraz jeszcze kurczaka.
To tutaj dałam tam, po tej maszynie wycisknęłam cytrynę.
No.
Potem dolałam jeszcze wodę i tutaj teraz cukier będzie gotowy.
No i zobaczymy, co jej tam wyjdzie.
Zobacz, ale nie dawaj tak dużo cukru.
Nie, nie dałam.
No nie, nie, bo takie...
Już wystarczy.
Bo nie...
Już wystarczy.
Daje się dużo cukru, ale jak robisz taką kanę
Już nie stać.
Dużą,
Już nie chcę dać.
wielką.
no, no.
No, bo do takiego musisz uważać, żeby nie zasłodzić, bo będzie...
Czekaj, Waneska. Ja im akurat przygotuję, wiecie, do tej sałatki.
Nie. A tutaj się robi. Dobra zapiekanka, niam, niam.
No, a ja robię sałatkę z gyrosa.
<gasps> O, to zjemy dzisiaj na wieczór.
No nie wiem, czy jeszcze będzie, Waneska.
Co nie będzie?
Bo ja, wiesz, na razie przyprawiam mięsko. A jeszcze muszę, chciałam jakieś ciasto robić, więc nie wiem, czy dam radę sałatkę zrobić.
I? Czekaj, mama. Dobra? Pokaż. Daj mi trochę spróbować. Spróbuję.
Chyba że mi pomożesz, kochana. O, spadło mi.
Melia.
I co? Dobre?
Dobra.
Tak? Daj mi, Waneska, spróbować. Ale bez słomki.
<laughs>
Jakie pyszne. Oh my god.
Możesz wyjść za drzwi i sprzedawać lemoniadek.
Do obiadku możesz mi zrobić, ojejku.
Mam ci też zrobić?
No, dobra. Ja już akurat nie myłam.
Też chcesz, Melia?
Też możesz mi zrobić. Ale Waneska, to zrób mi w takim dużym tutaj.
Takim.
No bo to nie musi być takie mocno kwaśkawe.
A też chcesz takim czy takim?
No w tym drugim. O, no nie w tym, no w tym mi zrób.
<laughs> Waneska będzie lemoniadę nam robić. <laughs>
No, teraz nam się przyprawi, przyprawiałam przyprawa do kurczaka to taki gyros, kebab i to tak poleży troszkę.
Mama, musisz mi tylko...
To są grzybki jakieś?
Tu a całą cytrynę zużyłaś? Nie.
Tak! Całą!
Nie.
Tak!
Całą zużyłaś?
No tak! Trzeba całą mama zużyć.
Nie. Tak o dużo to nie. Na razie...
To mama może Waneska zrobi w tym. W tym tu.
O, no.
To będzie już wiele lepiej niż... Nie, masz.
No, to z jednej cytrynki właśnie taki zrób nam taką większą. No a grzybki dostaliśmy. Od kogo? Od Adama przyjaciela. Tylko muszę słoik.
Ma tam będzie bezpiecznie?
No spoko. Dostaliśmy w prezencie, także dzięki Marcin, dzięki Ela za grzybki, uratowaliście mnie. Bo wiecie, że grzybki w Niemczech są bardzo drogie. Wow, jeszcze nie wąchałam nawet, ale na pewno pachną. Ojejku, w ogóle te grzybki ze sklepu.
Się chowają.
Inny smak, dosłownie wow. To już do słoika, bo nie mogło być w takiej torbie. Ja pamiętam, że mama albo w papierowej, albo w słoiku trzymała. Ja mam tu słoiczek, pewnie będzie za mały, ale coś jeszcze wykombinuję. I będę miała na pierożki albo na uszka. Ale jeszcze mi ma znajomy przywieźć też z Polski grzybki, więc czekam, tylko nie wiem, kiedy przyjedzie. Ale na razie na początku mam, także dziękuję Wam za prezent świąteczny. <laughs> A ja już zapiekankę wyciągam, bo mi się tutaj
To widzimy... O, chciałam powiedzieć, widzimy się, jak zapiekanka będzie gotowa.
już gotowa, gotowa.
A już gotowa jest! <laughs>
Tatę trzeba budzić do obiadku, talerzyki.
No nie wiem, czy tyle wystarczy. Może trochę więcej.
Czy jeszcze, Amelko, jak myślisz?
Chyba więcej, bo woda będzie dużo.
Do takiego większego?
Więcej, co to jest?
Woda będzie dużo.
No, to trzeba cytrynę iść kupić.
Ale Waneska, czy wszystko? Ale a może nie wyciśniesz jeszcze coś?
Nie, to już nie ma co.
Nie.
Nie, o.
Nie. Bo ja kupiłam cytrynę.
To chyba dwie cytryny do takiego wielkiego.
Ja kupiłam cytrynę, całe opakowanie, powiem wam, i poszło wszystko.
Nie.
A ja się stąd dzisiaj nie ruszam z domu, ja leżę tylko w łóżku.
Waneska, Amelka dzisiaj chilluje.
No.
<laughs> Świątecznie, zobaczcie, pokażę wam.
Co?
No ale tylko nogi.
Nie, tylko dół.
Macie spodenki i skarpetki, takie słodziaki.
Oj, zobacz, coś mi się tutaj. Które sobie wczoraj zakupiłam. Nie, mama kupiła mi. O.
Fajne, takie słodziaczki. <laughs> A ja też mam świąteczne, zobaczcie.
Ale tylko skarpety się chowa, że...
No, ale co tam, ale są świetne, one takie cieplutkie też są, fajne.
Melia, to moja!
Bardzo też mi się podobają. Wiesz, świąt jeszcze jest trochę, ale co, my już zaczynamy świątecznie.
Nie. Nie jest jeszcze tak długo.
Nie?
Mama, jest jeszcze jedna.
No ale tylko jedna, ja do herbatki potrzebuję. Nie, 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 kochana. Nie, Waneska, już starczy na razie. Bo ja nie mam na cytrynki, jak nie wiem, czy jest w Penny.
No to kupisz.
A jak nie będzie w Penny, zostanę bez cytryny. I co ja zrobię? Ja herbaty bez cytryny za bardzo nie lubię. Wlej wody i zobaczymy, jak będzie, to jeszcze dorzucimy cytrynkę.
No, bo ja nie lubię tak. Kupiłam dzisiaj całą cytrynę. Tam chyba nie wiem, 4 sztuki. Wcześniej jeszcze miałam. No i co? Nie mam już. <laughs> Ja muszę chyba podwójnie już kupować cytrynkę. Bo to Waneska właśnie dla nas. Ja to będziesz musiała chyba wodę dolać. No i zobaczymy, jak będzie mało, to najwyżej dołożę tej cytryny, a tata podleci do Penny i zobaczymy. Mam nadzieję, że w Penny jest, bo jest 16 godzina, a często w Penny o tej godzinie już dużo rzeczy nie ma, tylko zimno wlałaś tam. No, czekamy. No nic, ja zapiekankę wyciągam i żegnam się na chwilę.
No witam, witam. Ja się wyspałem.
Jak dobra lemoniada? Pokaż.
Mhm. Dobra.
A nie, możesz jeszcze troszeczkę cukru dać.
Cukier?
O.
Dobra. Albo przyniosę tutaj cukier.
No jestem ciekawy, czy
No ja to podpiekłam.
tak dobrze wygląda, jak...
Fajnie, nie? A jak pachnie takim, powiem, czosnkiem, cebulką.
Myślę, że taką zapiekanką
Waneska, mniejszą ci dać, czy taką dużą?
mniejszą.
Mniejszą.
Troszeczkę mniejszą, nie? Najwyżej sobie do mama ci dorzuci.
Jak będzie, jak coś zostanie.
Ojej. Ale ten zapach uwielbiam, ja tam tyle czosnku nakładłam. A ten czosnek nie jest taki też mocny, ten tutaj
O.
Ma tyle wystarczy, spróbuj.
w Niemczech. To ja później sobie jak będę piła, to spróbuję. Oj, spadło mi. Mama sobie tak wzięła, nałożyła tak, ale co tam.
Ketchup. Ketchup musi być.
Nie ma ketchupu.
Jaki nie ma?
Rozwaliło mi się, ale to nie szkodzi.
Amelia też nie chce.
Jestem ciekawa te ziemniaczki. Dam wam znać, jakie one. Jest ketchup! Bo pewnie w garderobie. Gorąco.
<laughs>
A co ty gadasz, że nie ma? Jest.
Ale powiem, że lepsze są.
Nie, no to trzeba.
Znaczy, no to zależy. W przepisie tam pani robiła, że surowe. Mi z kolei nam bardziej leży, jak ja ugotuję. Je lekko podsmażę. Tak troszeczkę tylko na lekkim takim oleju, żeby one też takie nie były tłuste. No Waneska smak psuje, bo ona robi sobie z tym, z ketchupem. A ja bardziej wolę z ketchupem, ketchup.
Jakim ketchupem? Ketchup. Jakby to była ta zalanie.
Nie? No, jestem ciekawa, jak tobie, Waneska, te ziemniaki nie smakują. No nic, żegnamy się. My się obiadamy dzisiaj 16, jejku, tak późno obiad. Jak nigdy.
No ale warto było.
No ale przy takiej zapiekance trochę się schodzi. Gorącym. <laughs> No widzisz, mama dopiero co wyjęła z piekarnika.
Nagrywaj.
A jak, dobra?
Dobra, kochani, to się żegnamy
Polecam taką zapiekankę, no uwielbiamy, my byśmy mogli tak non stop jeść takie zapiekanki, nie?
i życzymy smacznego.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Naprawdę.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.